Tarnowianie dbają o swoje zdrowie. W ramach kampanii społecznej Ciśnienie na życie prowadzone były bezpłatne pomiary ciśnienia krwi oraz udzielane porady dotyczące profilaktyki schorzeń układu sercowo-naczyniowego.
Mamy akcję prowadzoną przez firmę Akard, która sponsoruje złotówkę od każdego przebadanego pacjenta i ta złotówka jest przekazywana na Klinikę Zdrowego Serca w Zabrzu i dzięki temu klinika będzie mogła się rozbudowywać.
Z porad skorzystało ponad 500 osób. Spora część dowiedziała się, jak ważna dla ich zdrowia jest właśnie profilaktyka.
Wiedząc, że mają nadciśnienie tętnicze, mimo wszystko nie zażywają leków zleconych przez lekarza, więc dzisiejsza akcja uświadomiła im, że jednak powinni zażywać te leki.
Z pomiarów i porad mogły skorzystać wszystkie osoby, które chcą zapobiegać chorobom układu krążenia lub osoby, które mają problemy sercowo-naczyniowe i chcą ograniczać skutki choroby. Warto dodać, że Tarnów to 30 z 40 miast na trasie przejazdu tira. Natalia Tryba, Tarnowska TV.